Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie taki dość nietypowy odcinek, gdyż chciałbym wam serdecznie podziękować za sto subskrypcji na kanale, ponieważ dzisiaj, gdy wchodziłem na kanał, było pokazane, że jest już sto subskrypcji. Także chciałbym wam bardzo podziękować. No i co? No i bardzo wam dziękuję za te sto subskrypcji, które, wbi- które wbiliście. No, było to jedno z moich marzeń. Także co, teraz będziemy lecieć już po sto pięćdziesiąt, później dwieście, trzysta i tak dalej, i tak dalej. Także chciałbym wam serdecznie podziękować za te sto subskrypcji i życzę wam szczęśliwego nowego roku, żeby nie był taki, jaki jest, taki jaki ten rok dwa tysiące dwudziesty, żeby wszystko się zmieniło na dobre. Także co? No, jeszcze raz wam bardzo dziękuję za te sto subskrypcji. Także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!